Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Nadia i chodzę do klasy 6B. Wraz z innymi osobami z kółka teatralnego przygotowaliśmy dla Was kolejny odcinek z projektu Czytaj z nami. W tym miesiącu tematyka książek jest dowolna. Aby nie przedłużać, zaczynajmy.
Cześć, jestem Janek z klasy 4A i chciałbym Was zachęcić do czytania książki Michała Rusinka Wierszyki domowe. Łazienka. Nuda. Kuchnia. Nuda. Przedpokój. Nuda. Ale nie z wierszykami domowymi, bo z nimi wszystko nabiera koloru i przestaje być nudne. Książka podzielona jest na rozdziały, tak jak dom na pomieszczenia, a każde pomieszczenie opisane jest za pomocą przedmiotów, które się w nim znajdują. Pan Michał Rusinek bawi się słowami, stosuje ciekawe porównania, dodaje dużą dawkę humoru i zabiera nas w niesamowitą podróż po naszym domu. Kto z Was wie, że czajnik to tajny nadajnik, zlew to taki lew, a mydełniczki to pływające jednostki, a nie żadne błahostki. Wiersze to świetna propozycja dla początkujących lub niecierpliwych czytelników. Na jednej stronie jest wszystko. Tytuł, początek, koniec. Jak widzicie, nieodłącznym elementem każdego wierszyka jest ilustracja. Autorką fantastycznego opracowania graficznego jest pani Joanna Rusinek. Polecam!
Hejka, mam na imię Róża Skupień i chciałabym Wam pokazać książkę pod tytułem Jak opiekować się kotem. Książka zawiera w sobie porady weterynarza, pielęgnację, karmienia i rasy. Wydawnictwa Zielonej Sowy. Mnie osobiście ta książka była bardzo pomocna, gdy wróciłam z obozu i czekała na mnie ta oto kocia niespodzianka.
Cześć wszystkim! Dzisiaj chciałam Wam polecić książkę pod tytułem Fantastyczne zwierzęta i jak je znaleźć J.K. Rowling. Na początku książki jest informacja o autorze, który opiekował się fantastycznymi zwierzętami. Ta książka opowiada nam, o czym są magiczne zwierzęta, o magizoologii oraz możemy poznać fantastyczne zwierzęta od A do Z. W książce możemy poznać gatunki smoków, węży, owadów i wiele innych. Jeżeli ktoś tak bardzo jak ja interesuje się takimi zwierzętami albo magią, ta książka jest właśnie dla niego. Polecam, Zosia.
Cześć! Książka, którą chcę Wam dzisiaj zareklamować, ma tytuł Katarynka oraz została napisana przez Bolesława Prusa. Książka ta opisuje historię pana Tomasza oraz pewnej niewidomej dziewczynki. Jest to jedna ze szkolnych lektur, jednak warto ją przeczytać. Inspiracją do napisania Katarynki były doświadczenia autora, gdy miał styczność z osobami takimi jak główna bohaterka. Jest ona godna polecenia oraz przede wszystkim przeczytania.
Nazywam się Gabrysia i jestem z klasy 8b. Dziś chciałam Wam polecić książkę Deanna Brunetta, wydawnictwa Insignis pod tytułem Dlaczego rodzice tak Cię wkurzają i co z tym zrobić? Książka jest napisana bardzo humorystycznie i opowiada o najczęstszych kłótniach rodziców z dziećmi. O tym, co prowokuje takie kłótnie oraz na końcu każdego rozdziału jest krótka notatka, jak zapobiec takim kłótniom. Jest opisany króciutko problem, konsekwencje takiego problemu, czyli kłótnia i parę rozwiązań, tak żeby właśnie tej kłótni nie doszło. Dzięki tej książce uniknęłam niektórych kłótni z rodzicami. Polecam bardzo serdecznie tą książkę nastolatkom i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Hej, jestem Bianka Grabowska z klasy czwartej B. Chcę Wam dzisiaj polecić książkę z serii powieści z Narni pod tytułem Lew, Czarownica i Stara Szafa. Książka opowiada o czwórce dzieci, które wyruszają w magiczną podróż do świata, który nazywany jest Narnia. W Narni przeżywają bardzo dużo ciekawych przygód i poznają ciekawe stworzenia i fajnych przyjaciół. Książka jest bardzo ciekawa. Lubię ją czytać, a gdy przeczytacie pierwszą część, sięgniecie na pewno po następną. W tej serii jest 7 książek. Gdy przeczytacie drugą lub trzecią, może sami zgłosicie się do projektu Czytaj z nami. Polecam Wam opowieści z Narni. Pa!
Cześć, jestem Kacper Ziela z klasy czwartej B. Moją wielką pasją jest piłka nożna. Oprócz trenowania interesuję się historią sportu znanych piłkarzy. W ostatnim czasie przeczytałem 4 biografie moich ulubionych piłkarzy: Ronaldo, Lewandowskiego, Griezmanna i Neymara. Książki opisują, w jaki sposób dochodzili do swojego mistrzostwa, ile poświęcili czasu na treningi, jak trenują obecnie, na kim się wzorowali na początku swojej kariery piłkarskiej oraz ich marzenia. Serię książek wydało wydawnictwo Egmont. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do czytania.
Cześć, jestem Michał. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam książkę, która towarzyszy mojej rodzinie od dawna. Czytali ją moi rodzice, mój starszy brat, a teraz ja. Jest to książka pod tytułem Sposób na Alcybiadesa. Napisał ją Edmund Niziurski. Akcja dzieje się w jednej z warszawskich szkół. Głównymi bohaterami są uczniowie Ciemciara, Zasępa, Pewdunkiewicz i Słaby oraz ich nauczyciele. Chłopcy postanowili zdobyć sposób na gogów. Chcieli przy minimum pracy osiągnąć jak najlepsze efekty, znaczy stopnie. Ale czy to możliwe? Sami się przekonajcie, a przy okazji dowiedzcie się, co to jest spona. Jest jeszcze jeden powód, dlaczego warto przeczytać tę książkę. To sposób, w jaki autor pisze. Lekko i dowcipnie. Posługuje się bogatym słownictwem, barwnymi opisami. Promuje szacunek do drugiego człowieka. Nie tylko uczniów do nauczycieli, ale także kolegi do kolegi. Dziś szkoła wygląda zupełnie inaczej. Dlatego warto cofnąć się w czasie i zobaczyć, jak to było kiedyś.
Cześć, w tym miesiącu chciałam Wam przedstawić książkę pod tytułem Psy rasowe. Książka ta zawiera około 230 stron. Możemy znaleźć tu m.in. klasyfikację, metrykę, usposobienie, krótką historyjkę i wiele ciekawych fotografii. Myślę, że jest to bardzo ciekawa książka, jeżeli chcemy się dokształcić lub kupić sobie pieska. Ode mnie w tym miesiącu to tyle.
Chciałbym Wam polecić książkę pod tytułem Był sobie pies autorstwa Williama Bruce Camerona. Oto pełna głębokich uczuć, zdumiewająca historia o oddanym psie Bailey, którą życiową misję czyni wpajanie swoich właścicielom oznaczenia miłości i pogody ducha. Familijna opowieść nie bez powodu zasłużyła na ekranizację, któż oparłby się urokowi poczciwego czworonoga, który w dodatku odradza się w kilku wcieleniach. Miłość nie zna granic, a Bailey dobrze wie, że najważniejsze to kochać i śmiać się.
Cześć, mam na imię Maciek. Jestem z klasy 4B. Dzisiaj wam opowiem o książce ekologicznej o przyrodzie. Tam możemy znaleźć różne ciekawe rzeczy. Jak widzicie, jestem obok pięknego wodospadu, bo wyjechałem. I po prostu cieszę się z tego, że gdzieś pojechałem i pani mi pozwoliła na to. Pozdrawiam też serdecznie moje panie i wszystkich, którzy są w szkole. I ja wam opowiem, ile to ma stron i czego możemy się dowiedzieć z tego. A potem może pokazać troszeczkę innych rzeczy. Ta książka ma bardzo dużo stron. Przeczytam ile. Ona ma 239 stron, gdzie można bardzo dużo się dowiedzieć. I cieszę się, że moja pani mi pozwoliła na to. Tak. W ekologicznej przyrodzie możemy się dowiedzieć o tym, gdzie mieszkają zwierzęta, co one robią, czym się pożywiają. Najważniejsze jest to, że w bibliotece możemy bardzo dużo wiedzy pozyskać z książek.
Cześć, witam Was serdecznie. Nazywam się Ika Olesińska i jestem z klasy 6B. Chciałabym Wam zaprezentować książkę pod tytułem Percy Jackson i Bogowie Olimpijscy – Złodziej Pioruna. Książka ta jest pierwszą z przygód nastoletniego półboga i jego przyjaciół z obozu herosów. Jeżeli interesujesz się tematyką mitów bądź bogów olimpijskich, to ta książka jest właśnie dla Ciebie. Mam nadzieję, że zachęciłam Cię do przeczytania tej opowieści.
Cześć, ja nazywam się Alicja Kowalska i chodzę do klasy 5A, a dzisiaj chciałam Wam polecić książkę pod tytułem Pies rasy z całego świata. Książka ta, jak można się domyśleć, opowiada o psach, a dokładniej o różnych rasach psów. Składa się ona ze 128 stron, z czego 126 stron jest przekazanych na informacje o psach, a pozostałe dwie na spis treści oraz wstęp. Bardzo polecam tą książkę, ponieważ można się z niej dowiedzieć wiele potrzebnych informacji, które mogą nam się w przyszłości przydać, albo teraz, gdy chodzimy do szkoły. Na jednej lub większej ilości stron możemy znaleźć informacje takie jak dana rasa psa, ciekawostka o niej oraz potrzebne rzeczy takie jak waga, wzrost i inne. Ja jeszcze raz bardzo polecam tą książkę, tak jak już mówiłam, może się naprawdę przydać. Żegnam, do zobaczenia przy kolejnym tytule.
Cześć, tu Michał Zieliński. Jeśli interesujecie się anatomią jak ja, chciałem wam pokazać bardzo ciekawą stronę, która naprawdę pomaga. I ta strona nazywa się medonet.net. Jest tutaj zamieszczone wiele krótkich artykułów i wiele bardziej rozbudowanych, jeśli chcielibyście poczytać. Ale jeśli naprawdę interesujecie się anatomią bardzo dokładnie, to wystarczy tutaj wpisać. Tak jak ten artykuł, krótki, prawda? Naprawdę 10-15 minut i możecie się o wiele bardziej dokształcić, interesujecie się tak jak ja. Naprawdę różni się od wielu stron o tym, już to jest napisany konkret i od razu wszystkiego można się dowiedzieć, aż nie jest rozpisywanie słowami, których by nikt nie zrozumiał. Naprawdę polecam wam z całego... Cześć, trzymajcie się.
Hej, jestem Oliwia i chciałam Wam zaprezentować encyklopedię o psach rasowych, dzięki której będziecie mogli się dowiedzieć więcej o swojej ulubionej rasie. Moją ulubioną rasą jest Maltańczyk i sama posiadam od 2 lat Maltańczyka, który wabi się Piorun. Możemy wybrać sobie pieska i pod rasą mamy, z jakiego kraju pochodzi, historię, usposobienie, pielęgnację i zdrowie. Myślę, że zachęciłam Was do przeczytania tej encyklopedii.
Cześć, nazywam się Kasper Chebdowski i chodzę do klasy <clears throat> 6B. Chciałbym Wam zaprezentować książkę pod tytułem Harry Potter i Kamień Filozoficzny autorstwa J.K. Rowling. Bardzo fajna książka, ja polecam. Tak samo jak i polecam do przeczytania całej serii Harry'ego Pottera. Moją ulubioną częścią jest Harry Potter i Więzień z Azkabanu. Bardzo też, tak jak już wcześniej powiedziałem, bardzo polecam do przeczytania całej serii i zapraszam dalej.
Cześć, mam na imię Wiktoria i chodzę do 8 klasy 8B. Mam pytanie. Znacie jakieś książki powiązane z kotami, ale tak samo dobre jak Harry Potter czy Władcy Pierścieni? Ja znam taką jedną książkę. Jest to książka pod tytułem Wojownicy, napisana przez Erina Huntera. Jest to książka opowiadająca o przygodach rudego kociaka z imieniem Rdzawy, który nie chce mieszkać z ludźmi i dołącza do klanu zamieszkającego las. Ogólnie książka jest pełen niespodziewanych zwrotów, akcji i przygód. Bardzo akurat wciągnęłam się, jak ją zaczęłam czytać i polecam serdecznie akurat przeczytać książkę, szczególnie miłośnikom kotów. I tyle. Do zobaczenia. Bye.
I to by było już na tyle w tym miesiącu. Mam nadzieję, że każdy z Was znalazł coś dla siebie. Jak co miesiąc przypominam, że osoby chętne do brania udziału w naszym projekcie proszę zgłaszać się do naszej organizatorki pani Agaty Gierlotki. My Wam serdecznie dziękujemy i do zobaczenia w kolejnych filmach.